Przejdę teraz do tematu Hotelu Paradise. Zacznę od edycji siódmej, która będzie chwilę po All Stars. I właśnie, przychodzą nowi uczestnicy. Jak w ogóle wygląda to teraz? Czy uczestnicy przychodzą po miłość, zabawę, czy po tą sławę jednak?
Wydaje mi się, że tego nie da rady tak uogólnić i wrzucić wszystkich do jednego wora, bo naprawdę są tacy, którzy przychodzą po prawdziwe uczucie, po miłość, ale oczywiście są tacy, którzy przychodzą tylko po kasy z nastawieniem, że im się po prostu pełniejszy portfel przyda, a są też tacy, którzy skrupulatnie liczą swoich obserwatorów na Instagramie. Więc ten wachlarz rozmaitości jest bardzo szeroki.
A jeżeli miałabyś porównać uczestników z poprzednimi edycjami, jak to teraz wygląda?
Jakby z sezonu na sezon uczestnicy są niestety bardziej powściągliwi, bo oni sobie kalkulują i oni wiedzą, że w tej całej zabawie bardzo ważne jest, żeby nie robić sobie wrogów. Więc ja nad tym ubolewam, ale oni są bardzo tacy zachowawczy, peace and love, nie kłócimy się, wszyscy się kochamy, wszyscy sobie pomagamy. Więc trochę brakuje mi takiego pierwiastka pazura, chociaż ta edycja, mimo tego, nie będę zdradzała, jaka jest, ale oczywiście to zależy od upodobań. Takie przyjacielskie relacje też się fajnie ogląda i prawdziwe uczucia, i to, że oni się dobrze czują w swoim towarzystwie i że się otwierają przed sobą, że sobie ufają.
W poprzednich edycjach mogliśmy zauważyć to, że uczestnicy coraz częściej próbują rozegrać swoją strategię.
No.
Jak to teraz wygląda?
Strategia zawsze była i będzie i jest, <laughs> także dobry plan, tylko wiesz, oni teraz są cwańsi, więc to jest taka strategia, ale pod przykrywką <laughs> tam jakiejś tam...
Przede wszystkim też już wiedzą, na czym polega ten program.
Dokładnie, dokładnie. Chociaż ja naprawdę mam zdolności, mam talent do zaskakiwania ich i tego pierwiastka nie zabraknie.